I jak? Podoba ci się twój prezent?
Oczywiście, że nie! Chciałem iPada Pro, a nie to coś.
Mikołaju, mimo iż wielu uważa cię za bohatera, są tacy, co wolą nazywać cię intruzem. Zakradasz się do ich domów, zostawiasz prezenty pod choinką i jesz ich ciastka. Właśnie tego świat nie może więcej tolerować.
Wiem, ile te święta dla ciebie znaczą, ale odpuść, proszę. Będzie tylko gorzej.
Powstrzymasz mnie.
Będą tego konsekwencje.
Mikołaju, wyglądasz na spiętego.
Cóż, to będzie długa noc.
Jeśli będziemy zakradać się do domów, nie będziemy lepsi od złodziei.
Widzę to całkiem inaczej.
Czasami mam ochotę wytrzeć sobie tyłek twoją białą brodą.
Wiedziałeś, że tak będzie. Chcesz to zakończyć podśpiewując kolendy?
I co teraz?
Walczymy! Wybacz, elfie, nie zrobiłbym tego, gdybym nie musiał. Święta są dla mnie najważniejsze.
Dla mnie też.
Ho, ho, ho!